Kto będzie w ogóle weryfikować te okresy? Na przykład, nie wiem, mówimy, że ktoś tam gdzieś pracował powiedzmy z piętnaście lat no i to firma, ZUS czy nie wiem, czy pracownik będzie musiał udowodnić, przyjść z teczką albo wysłać folder na przykład, czy musimy już teraz za- zakładać foldery z, nie wiem, ze skanami swoich umów wcześniejszych?
Tak. Mm, mhm. Mhm. Tak, to, to zależy. To jest, to jest, to jest, em, e, zależy od tego przede wszystkim tak. Em, Takie zaświadczenie może wydać ZUS, jeżeli ktoś wykonywał pracę zarobkową na przykład na podstawie umowy zlecenia. ZUS może wydać takie zaświadczenie. Natomiast w przypadku, e, gdzie ta praca, na przykład praca zarobkowa za granicą, nie mamy takich możliwości, żeby, żeby, żeby ZUS nam wydał takie zaświadczenie. Możemy sami właśnie, tak jak powiedziałaś, przyjść z tą teczką, wskazać te dokumenty, które, które nam dokumentują, um, udowadniają, że w takim a takim okresie wykonywaliśmy taką a taką pracę, czy może pracę, taką działalność zarobkową, bym to określiła najbardziej w sposób prawidłowy. I tutaj, tutaj zależy to od pracownika. To pracownik musi podjąć tę inicjatywę, bo to polepsza się jego sytuacja, więc musi wziąć, wziąć sprawę w swoje ręce.